Po cholerę byłam w górach? A tak stwierdziłam, że se pojadę w góry, tak pochodzić, porehabilitować się, pooddychać świeżym powietrzem.
Hi.
Tak po prostu, bez żadnego powodu. A kiedy powiesz prawdę? W listopadzie. Za dużo tajemnic, a nie w październiku. W październiku co innego jest. Remo ci się oświadczył? Celujmy w bardziej realne rzeczy. Tyle rzeczy chciałabym wam opowiedzieć, a nie mogę. Kurwa, uwielbiam, jak ktoś mi mówi, tu jest coś, ale ci nie powiem. A jeszcze tylu rzeczy sama nie wiem, że jak to wyjdzie w tym listopadzie, to po prostu to będzie taki hit, to będzie tak zajebiste. Serio, widzowie, mam nadzieję, że będziecie ze mnie dumni. Naprawdę. Jeden influ też był w górach, słyszałem, że powiązane. Ja nie wiem, ja nie wiem. Ja daję wam zapowiedź, że będzie coś fajnego, ale wam nie mogę zdradzić co. Ja teraz mam strasznie dużo tajemnic przed wami. Wiecie, jak mnie to boli? Jak to męczy moją duszę, że wam nie mogę wszystkiego powiedzieć? Zawsze wam wszystko mówiłam, wszyściuteńko wam zawsze mówiłam, a teraz nie mogę. Nikt by nawet nie zapytał. A takie zaczynanie i niekończenie uważam, że najgorszą rzecz na świecie. Jedna rzecz będzie w październiku, druga rzecz będzie w listopadzie, trzecia rzecz będzie kurwa w grudniu. Będzie co miesiąc jakaś niespodzianka, nie? Powrót do przyszłości pewnej twojej koleżanki już był? Jeszcze nie. Widziałam tylko fragmenty u Sleja. Powiedziała za to, że udar mi nie pomoże w momencie, kiedy odpalę to na streamie. Że będzie bardzo zła. Ale ja stwierdziłam, że no nie mogę ukrywać przed widzami, że coś wiem, jeżeli mogę się tym podzielić, prawda? Jeżeli możemy coś cringe'owego obejrzeć wspólnie, prawda? Więc tak stwierdziłam, że dzisiaj na pewno zobaczymy sobie pewien kompromitujący materiał sprzed dziewięciu lat pewnej streamerki, a kiedyś youtuberki z piękną grzyweczką, taką, że jest grzyweczka, jest dupeczka. Aha, aha. Mówię wam, piękny materiał, piękny materiał, naprawdę. Banan mi z ryja nie schodzi, jak o tym myślę. Serio, to jest takie piękne. <laughs> Przedstawiam Państwu bardzo serdecznie tak zwane czasami błędy młodości. Dokładny i materialny przykład na to, że w internecie nic nie ginie. Fakt, że jesteście dziećmi i nagrywacie coś do internetu, miejcie świadomość, że za dwadzieścia lat ktoś to kurwa odkopie, a wy będziecie laseczką na skórzanej kanapie z grzyweczką na całe czoło z D J-em Palaside'em. Słowem wstępu, panie i panowie, nawcia. Oglądałam gdzieś do trzeciej minuty u Sleja, żeby nie było, i musiałam się skonsultować z Natalią, o chuj tu chodzi. To, co zaraz zobaczycie, dla mnie na przykład, było strasznie dziwne. I chciałabym się was zapytać, ile lat miał D J Palasite dziewięć lat temu? Czy jesteście w stanie mi to jakkolwiek zweryfikować? Bo Nawcia miała szesnaście lat, czyli on miał wtedy dwadzieścia lat, a ona miała szesnaście. To przygotujcie się na jeszcze bardziej niekomfortowy widok. Teraz też inaczej na to spojrzę. Jesteście na to gotowi?
W sensie
Pierwszy, pierwszy stop. Ja już tutaj kurwa odpadam. To będzie ciężkie, to będzie ciężkie.
Nie!
Nie! No przestań! No nie, no nie wrzucaj tak tego, no! No przestań! No weź!
Będziesz...
Ja powiem, że się poznaliśmy przez naszego kolegę.
Ja powiem, kochany kolega nas poznał. Ale jedyne, z czego się mogę pośmiać, to z tej grzyweczki. Ja kurwa chodziłam w arafatce, okej? Chodziłam w arafatce, ale nie miałam tej grzyweczki. Jest grzyweczka, jest dupeczka, nie? Ja to bym sobie to nawet na tapetę chyba ustawiła na monitorze, wiecie? Taki kadr. Boże, jak ja się cieszę, że ja nie miałam dostępu do internetu jako dziecko, nie? Widzę to jako błogosławieństwo teraz. Ale pamiętam, że dziewczyny robiły sobie wtedy zdjęcia. Jak sobie robiły zdjęcia, to były tak. Ja sobie myślę, to po chuj robisz? Dalej tak jest? A w sumie to widziałam parę razy. Przychodzi do mnie dziewczynka, mówi: cześć, mogę sobie z tobą zrobić zdjęcie? Ja mówię, spoko, jasne. Ona sobie robi ze mną zdjęcie, wrzuca to zdjęcie na Instastory, ja patrzę i jestem ja, a obok mnie ta dziewczynka i na twarz ma naklejoną kurwa emotkę ananasa. Nie rozumiem, bo se kreślą po twarzy takim zamazywaczem. Czy nie wygląda jak ten? Czy nie wygląda jak ten wokalista z Tokio Hotel? I jak Multi też trochę, bez kitu, no. Też pomyślałam o Multim.
Czy chciałbym nagrać coś z pewną youtuberką? Powiedz mi z kim, nie?
Hej Nawia, mój kolega chce z tobą nagrać, a ja tak, no to dzięki za info.
I to koniec kurwa historii. No to fajnie.
czterdzieści tysięcy subskrypcji D J Palace i ja tak, what? I się zajarałam.
Nawcia przyfagatowała. Poleciała na subskrypcję. On miał czterdzieści tysięcy subów i wtedy dopiero jakiś kolega chce z tobą nagrać. Pff, co mnie to kurwa, wiesz kim ja jestem? Ale to D J Parasite. Co? czterdzieści tysięcy subskrypcji? A powiedz mi o tym więcej. Boże, Nawcia mnie zabije, nie? Ona w nic już ze mną nie zagra. <laughs> Ona mnie zabije. Ja się już popłakałam, a to jest dopiero piąta minuta.
No tak, no.
Ale dojechałeś, nie? Ale dojechałeś, psiapsi, wiesz o tym. Dzięki psiapsi za sto subów w prezencie. Dziękuję bardzo serdecznie. Kłaniam się nisko.
I chyba poszliśmy na bota, poszłaś na supporta, ja na dekery, z tego co pamiętam.
Tak.
Mieli randkę na bocie. Ona mu supportowała, a on dobijał kripki. To był plan B.
What's up, kochani, jest ze mną Nawia.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie.
Ale ona jest bubu! Ja na przykład od gimnazjum nie zmieniłam się nic, a Nawcia, jak patrzę na nią wtedy, a patrzę na nią teraz, inny człowiek, inny człowiek. Ja wam mówiłam, że jadę na move, bo jest tam jeden pewien przystojniak. Jest tam taki jeden przystojniak, dla którego uważam, że każdy z was powinien pojechać na move. Ten oto zawodnik. Mm, mm, mm. Popatrzcie na niego, no. Wybitny gracz piłki nożnej. Jego talent jest tak niesamowity, że do dziś dzień pozostaje jeszcze ukryty. Ja będę z pomponami na trybunach siedzieć, krzyczeć Remo, Remo, Remo i sędzia Kalosz, to był faul i że tu, tu kartka powinna być, kartka, sędzia do niczego. W końcu wiemy, jak ma na nazwisko. Ej, właśnie, jak już wiecie, to jeszcze coś wam mogę powiedzieć. Jak już wiecie, jak Remo ma na nazwisko, to czy nie uważacie, że to jest przeznaczenie, że moim ulubionym raperem, którego najczęściej słuchałam, był Kuban? No, poleciała na nazwisko. Nawet mnie nie wkurwiaj. Ja o tym, ile on ma lat, albo jak ma na nazwisko, dowiedziałam się dopiero po czterech miesiącach, jak się już z nim znałam i spotykałam. I poza tym, jak mi powiedział swoje nazwisko, to mu nie uwierzyłam, bo wcześniej podał mi trzy inne nazwiska, więc musiałam dopiero zobaczyć jego dowód osobisty. Naprawdę. Jakim cudem potem dalej z nim jesteś? Była pandemia, kurwa, to była jedyna osoba, z jaką mogłam wychodzić. Doceniałam to, ale jak zaczął mnie wkręcać w czternasty raz, kurwa, że jest tajnym rosyjskim szpiegowskim agentem, nie może mi pokazać mojego dowodu, bo wtedy misja będzie spalona, będzie musiał wrócić do innego kraju. On takie rzeczy mi gadał, takie rzeczy, że ja stwierdziłam, że już pierdolę. Powiedziałam mu, albo kurwa przestaniesz mnie wkręcać w czterdzieści tysięcy różnych rzeczy, albo koniec, już się nie odpisuję, nie? I miałam taki moment, że już stwierdziłam, pierdolę to, szkoda moich nerwów, nie? Naprawdę miałam taki moment zawahania. I skończył? Nie, ja się poddałam. <laughs> Stwierdziłam, że dam radę jednak z tym żyć. I mam teraz takiego mitomana na chacie. On za każdym razem na przykład jak trzyma patelnię i nagle ją puści, to robi ała, ała, ała. I za pierwszym razem mówię, o Boże, Remek! On, ha, żartowałem. Za drugim razem mówię, o Boże, Remek! On, ha, żartowałem. Teraz już nie reaguje. Ostatnio jak se stopę rozpierdolił, to się jeszcze z niego zaśmiałam, kurwa, że ma za karę. Ja już jestem odporna. Poza tym nauczyłam się rozpoznawać jego kłamstwa i teraz ja wiem, kiedy on już kurwa kłamie, bo on czasami mówi tak poważnie swoje kłamstwa, że ludzie dookoła mu zawsze wierzą. Ale ja już widzę, że mu tak lekko kącik ust tak inaczej mu się układa wtedy, jak on kłamie. Ja już wiem, kiedy on kłamie. I jak jesteśmy w towarzystwie i Remek coś opowiada i coś, coś jest takie średnio do uwierzenia, na przykład, że byłem na siłowni i dwieście kilo na klatę wycisnąłem, nie? To ludzie, którzy z nami stoją, patrzą na Remka, jak opowiada, potem tak, patrzą na mnie i ja albo kiwam głową tak, albo nie. I oni tylko tak weryfikują, co on do nich gada. To jest masakra. Ja się czuję jak taki wykrywacz kłamstw. Psujesz Remkowi przyjaźnie? Nie, właśnie je naprawiam. Żeby na przykład nie gadał tak jak do mojej mamy. Przypominam, że on mojej mamie powiedział pierwszy dzień, jak się spotkaliśmy, że ja sobie zrobiłam tatuaż, a on stracił prawo jazdy, bo potrącił ludzi na pasach. Więc muszę czasami weryfikować jego kłamstwa i tłumaczyć ludziom, że to tylko takie żarty, rozumiecie? To dla jego dobra. To dla jego dobra. A i powiedział mojej mamie, że jestem w ciąży. I to pierwsze, drugie spotkanie. Przyjechał do mnie do domu pierwszy raz, nie? Dobrze ci idzie oszczędzanie się. Ten tydzień, który miałam teraz, był tak p***nym tygodniem, że naprawdę, ja sobie tak połowie tego tygodnia siedzę i mówię, aha, miałaś się, Katarzyna, oszczędzać. A tu ni chuja, zapierdalałam bardzo. No, był zapierdol, ale naprawdę był pierdol. Tak wyszłam z mojej strefy komfortu, jak jeszcze chyba nigdy w życiu. A nawet telewizja mnie tak nie zestresowała jak to. To było w ogóle dziwne wszystko. I tak strasznie bym chciała wam wszystko o tym opowiedzieć, ale nie mogę. Nikt by nawet nie zapytał. Ale mnie czepie, cięcie mnie. O, nie mogę. Ty, ja mam jakiś krzywy k***a nos. Teraz tak. Ej, teraz wygląda, jakbym miała w lewo nos. Ej, wy to widzicie?
Ktoś ci wykurwił w tym lesie? Nie! To cień tak pada chyba. Ej, lol. Ej, wyglądam, jakbym tu miała wklęśnięte. Ej, bez kitu, ja mam makijaż na sobie. Może to jakieś konturowanie było, tylko ja o tym nie wiedziałam i to przetarłam. Poza tym przypominam, że mama wysłała mnie do szkoły w koszulce z napisem Save water, take shower with your friend. Naprawdę. Po prostu nikt w naszym domu nie wiedział, co to znaczy. Tak było, nie kłamię. Nawet nie wiem, czy ona nie była z Garfieldem. Najbardziej czego nie lubię, to rybaczek. Słowo rybaczki jest samo w sobie już zjebane. A ja chodziłam w rybaczkach. Jak można nazwać spodnie rybaczki?
Wyprawa Friza w góry mogła skończyć się tragedią. Jednak podczas schodzenia rozpogodziło się i zamiast zejść, postanowili zawrócić, aby zdobyć Kasprowy Wierch. Zachowanie Friza zostało skrytykowane w komentarzach.
Trochę mnie męczy to, że w internecie się każdy przypierdala do wszystkiego. W sensie, że wszystko, co zrobisz, że ty oddychasz, że może zostać skrytykowane, że a dlaczego tak często oddychasz? Zostaw trochę tlenu też, też dla innych, halo. Straszny z ciebie egoista. Szczególnie to widzę na Twitterze. Napisałam se posta, ej, mam swoją kawcię, nie? Spełniłam swoje jakieś tam marzenie, mam swój produkt. I już kurwa musi przyjść typ w komentarzach. Małpka UOKiK, hashtag reklama, kurwa, gdzie jest oznaczenie? Napisałam dzisiaj też tweeta, że o dziesiątej czterdzieści będę w Dzień Dobry T V N, nie? Wiadomość dziesięć sekund później. Wzięli ci tam tylko dlatego, że miałaś udar. No shit, Sherlock, kurwa, wiem. O tym będę z nimi rozmawiać. Ale po chuj ten jad? Po chuj.
Chuj obchodzi, czy jak widz pomyśli, że robię to dla poklasku. Chciałbym wpłacić piętnaście tysięcy złotych na tą wpłatę, to kurwa...
Bardzo, bardzo, bardzo dziękuję, brawo.
Brawo! Brawo!
Wielkie brawo.
A jakby wpłacił to po konferencji, to by braw nie było, no tak.
Moment. E,
Ale po chuj ten jad? Po chuj.
Film będzie nosił tytuł Influencer jak zarobić pierwszy milion i będzie opowiadał o pracy influ od kuchni.
Ja wam mogę kurwa obalić wszystkie mity bez wychodzenia z domu, jak chcecie. Każdy z nich ma menadżera, kurwa, który robi wszystko za nich. Budda nie ma. Budda też jest pewnie w jakiejś agencji, też ma pewnie obsługę marketingową. Ale ty jesteś gwiazda, byłaś w telewizji, masz własną kawę, masakra, tylko zazdrościć. No tak się gwiazdy ułożyły. Ale ja tak myślę, bo ja w to wierzę, w takie rzeczy. Zawsze we wszechświecie jest równowaga. Więc jak ci się dzieje coś złego, to dzieje ci się potem też coś dobrego, nie? I ja myślę, że teraz mi idzie tak dobrze wszystko, przez to, że miałam udar. Bo wszechświat musi mi wyrównać ten dołek. Udar cię wypromował, ale właśnie to wszystko jest konsekwencją udaru. Znaczy kawa nie, bo kawę dogadywałam już wcześniej, ale dużo rzeczy teraz jest konsekwencją tego udaru. Albo będziesz miała kombo pecha zaraz, to też prawda, no.